Cześć w ósmym dniu naszych codziennych spotkań, codziennych świątecznych słów na dziś. Dzisiaj chcę powiedzieć trochę o oczekiwaniach i ten temat również bardzo często poruszam, ale chciałam, żeby też właśnie w tym przedświątecznym cyklu się pojawił, ponieważ dobrze wiemy, pewnie odczułaś to na swoim przykładzie, na sobie, że przed świętami, w tym okresie świąt bardzo od siebie oczekujemy na przykład tego, że wiele nam się uda zrobić, ale też, że te święta będą wyglądać konkretnie tak, jak sobie gdzieś tam marzymy, wyobrażamy. I bardzo często te oczekiwania potem wiążą się z rozczarowaniem, bo wiadomo, że wszystkiego nie da się zaplanować, że życie to tylko życie i po prostu <laughs> płynie różnie i może się wiele rzeczy wydarzyć, co zaburzy jakby ten wygląd świąt, który gdzieś tam sobie w głowie ułożyłyśmy. Także ja lubię mówić, że nie oczekuj, to się nie rozczarujesz <laughs> i to jest w sumie prawda. Więc jeśli możesz, jeśli jesteś w stanie choćby trochę spróbować zbyt dużo nie oczekiwać od tych świąt, od tego czasu, tylko po prostu przyjmować to, jak ten czas będzie płynął i zaakceptować to i cieszyć się z tego, co jest. <laughs> Po prostu myślę, że nie będzie wtedy właśnie tylu rozczarowań, nie będzie takich myśli, że te święta nie były właśnie w określony jakiś taki sposób, nie wyglądały w określony sposób. Także spróbuj to zrobić. Ja też spróbuję i widzimy się już jutro. Bardzo Ci dziękuję za dziś. Buziaki. Pa, pa.